Siema ludziska, przepraszam was, że dawno nie robiłam filmików, ale no, no tak się coś stało. No i weźcie, mm, dajcie łapkę w górę, jeśli lubicie, jeśli lubicie koronawirusa, bo jak nie, no to lubicie chodzić do szkoły, a jak tak, no to nie lu- a jak tak, no to nie lubicie chodzić do szkoły. I subskrypcję tam dajcie, no i gicior, tylko to potrzebuję. I jeszcze jedno, em, em, filmik, jut, y, potem będzie filmik z y, lekcjami, potem właśnie będzie. No i będę robiła te lekcje i pokażę wam, o co tu chodzi. I będą takie lekcje takie dziwne, a potem jeszcze, jeszcze sobie w nocy jeszcze do was y, nagram filmik. Ym, dawajcie subskrypcję, jak lubicie moje, y, moje filmiki, dawajcie łapki w górę, jak lubicie moje filmiki, a jak nie, no to dajcie łapkę w, łapkę w dół. Szkoda. Jeszcze potem nagram filmik. Dobrze, no to pa!